Cześć, tutaj Kuba, a to jest taki szybki news dotyczący gry WWE 2K15. Otóż tak, została oficjalnie potwierdzona premiera wersji tej gry na PC, co oznacza, że gracze, którzy można by powiedzieć są graczami komputerowymi tylko i wyłącznie jak ze starych dobrych czasów, którzy tylko właśnie grają na PC-cie, nie posiadający konsoli, będą w końcu mogli zagrać w najnowszą odsłonę gry WWE spod szyldu właśnie WWE. No i teraz tak, pierwsze pytanie się nasuwa takie, znaczy gra wyjdzie na 99,9%, bo tam jeden z właśnie fanów WWE na WWE Network, kurde, to słowo WWE się często właśnie, można by powiedzieć, tak przemienia, jednak dobrze, no zauważył reklamę, kliknął screena, screen poszedł do internetu i tak dalej, ale to nie pierwszy raz, kiedy właśnie jesteśmy informowani i tak dalej, że ta gra właśnie będzie miała premierę na PC, bo dużo na to już wcześniej wskazywało. Jednak sama reklama po prostu to nie wszystko, widzieliśmy różne screeny i tak dalej, nawet jeden z oficjeli 2K nawet powiedział coś o tym kiedyś, ale nie wiem, czy to była prawda, czy tylko zwykłe plotki rozsiane w internecie. Jednak dobrze, pierwsze pytanie nasuwa się takie i brzmi następująco. Kiedy będzie premiera właśnie WWE 2K15 na PC? Odpowiedź właśnie brzmi, że ta premiera będzie miała miejsce albo pod koniec właśnie października, albo w połowie listopada. Jeżeli będzie miała premierę razem z grami właśnie na next genowe konsole, czyli Xboxa One oraz właśnie PlayStation 4, no to może wtedy właśnie będziemy się spodziewać już przed premierą, że ta gra będzie dopracowana i będzie naprawdę w niej dużo różnych innych, że tak powiem, no nie wiem, akcji, po prostu grafika lepsza i tak dalej, system, silnik. No ale zobaczymy. Bardziej pewnie ta gra na początku, jak to na PC bywa, będzie zbliżona na konsolę starszej, czy też jak to woli obecnej generacji, czyli, ale raczej bym się skłonił ku starszej, czyli Xbox 360 oraz PlayStation 3. Jednak skoro by tak było, no to zobaczymy, jeżeli zostaniemy poinformowani, że ta premiera będzie właśnie razem z premierą normalnie, to już nie chodzi o dni, nie wiem jak jest z Kanadą, ale wiem jak jest ze Stanami Zjednoczonymi. Poza innymi kontynentami, w tym Europą, są właściwie tylko 3 dni różnicy, jeżeli bierzemy pod uwagę premierę. I no dobra, no ale co jeszcze właśnie się dowiedzieliśmy tutaj, no to praktycznie rzecz biorąc niewiele. Gra wyjdzie na PC i zobaczymy, jakie będzie miała wymagania. Nie wiem, jednak dużo graczy nieposiadających konsoli, no będzie w końcu mogła przetestować tą grę, nie znając się nawet na WWE, kto wie, może nawet Rokalon coś nagra, albo ktoś z tych większych polskich youtuberów. No kto wie, kto wie, jak doskonale wiemy, bywa różnie. A właśnie co do innych rzeczy, no to tak, wymagania systemowe nie są nam znane, o tym właśnie na Facebooku napiszę, jak tylko będzie coś nowego znać będzie. O, tyle, choć masło maślane. No ale w każdym bądź razie będzie tak, jak mówię. Jeżeli chodzi o dobry czy zły ruch z mojej strony, moje przewidywanie, no tam pewno jest to dobry ruch, jeżeli chodzi o tych, jak już wcześniej wspomniałem, graczy, którzy konsoli nie mają, a zły dla tych, którzy mają i że ktoś tam im zabierze spot. Na pewno jeżeli chodzi o to, będzie więcej osób nagrywało to na YouTubie, choć nie każdemu ta gra pójdzie na komputerze i tak dalej. Choć tak jak mówię, no w 100% przez 2K nie zostało to ujawnione. Jednak no skoro wyszła reklama, została już do WWE Network wrzucona, możecie, kto posiada, zobaczyć, no to wątpię, żeby po prostu ta informacja byłaby fałszywa. Na pewno jest to informacja po prostu prawdziwa, czekać tylko na jej oficjalne potwierdzenie. No a co do właśnie innych rzeczy, no to nic, na pewno więcej egzemplarzy się sprzeda, no ale prawdę mówiąc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja najpierw kupuję na Xboxa, ponieważ PlayStation 4 ma premierę opóźnioną i 28 czy też 31, zależy kiedy po prostu ta gra mi przyjdzie z muve.pl. No polecam, ostatnio mi przyszła w dniu premiery bardzo szybko, rano jakoś, a później już pod wieczór były gameplay, jak tylko wróciłem ze szkoły. Czy tak będzie w tym roku? Zobaczymy. To byłoby na tyle. Do usłyszenia. Mam nadzieję, że ta informacja was niektórych, co po niektórych właśnie, no kurde, ucieszyła jakoś bardziej. No ale dobra, to byłoby na tyle. Do usłyszenia. Swoje opinie, dzielcie się nimi, piszcie pod filmem na dole w komentarzach. Cześć!